Mateusz Kaniowski, MMAPL, razem ze mną ISAMU, który tutaj siedzi ze mną na konferencji pierwszej części dokładnie i nie wiadomo, czemu nie siedzi tam w środku. Co się stało?
No, włodarze stwierdzili, że na czwórkę mi nie zapłacą i szykują mi jakiegoś tam rywala na piątkę, jakiegoś bardzo medialnego podobno.
No to wszyscy czekamy, powiesz nam na kogo?
Są takie dwa typy. Jeden jest bardzo telewizyjny, medialny. Możecie pisać w komentarzach, żeby ich było dużo. No i drugi jest taki bardzo internetowy, dla niektórych hamowaty, więc też możecie pisać. I pewnie jeden z nich, bo większość odrzuciła. Bo do momentu pierwszej walki każdy chciał ze mną walkę, po pierwszej walce automatycznie nie.
No to kto odrzucił?
Tego akurat miałem nie mówić, bo będzie się bił z kimś innym.
No bo hańba tym, którzy odrzucili, ale szacunek tym, którzy są rozważani, czyli kto? Ktoś tak trochę bardziej, może coś rzucisz, może z kim byś chciał walczyć?
Mi się wydaje, że publika ci wskaże rywala jednego z tych dwóch, tego nawet co będzie bardziej.
Bardziej medialnego?
Tego, co jest bliżej podpisania. Bo jeszcze nikogo nie ma klepniętego, ale są rozmowy.
Bliżej podpisania, to w takim razie... Dobra, to ja w takim razie czekam na wszystkie komentarze, a powiedz mi w takim razie, jakie wnioski po walce z Ziżejem? Obejrzałeś tą walkę ile razy? 1, 2, może 50?
Wiesz co? Z 50 razy ją oglądałem i najśmieszniejsze jest to, że więcej luzu po prostu, bo z głowy połowa technik, których się uczyłem przez te 3 miesiące, to ona mi wyleciała. Ja widziałem, jak ja wyprowadzałem proste, to mi było przykro, nie? Serio, na treningach to wygląda o wiele lepiej. Jedyne co robiłem, tak jak powiedział, nie wiem, chyba Raju mi to wtedy powiedział, że na walce będą działać odruchy, to co umiem. Czyli, tak jak z tobą gadałem wcześniej, biodro, wszystkie obalenia, no, wszystko co umiałem kiedyś, po prostu już z automatu robiłem.
Biodro!
A reszta rzeczy, no to po prostu ino w ryj trafić, nie?
No to teraz cię pytam, pytałem cię od razu po walce, czemu ty puściłeś to duszenie trójkątne rękoma? No i teraz mi w końcu odpowiesz, wtedy nie wiedziałeś. Mówiłeś, że to nie było tak, później mi powiedziałeś, że no dobra, jednak było zapięte.
Było zapięte i one było zapięte idealnie i tam brakowało parę sekund, żeby było dobranoc. Jeszcze byłem przyłożył rękę i sobie przytrzymał, to już w ogóle było picobello magnifique.
No to czemu puściłeś?
No tak, teraz tak. W momencie, kiedy zakładałem, jego twarz była na mojej kości. Ja byłem przekonany cały czas, że jest na kości. Jego narożnik krzyczał strasznie, chyba Pakol tam krzyczał tak, że to jest koniec i mój też krzyczał. Nic nie rozumiałem, więc stwierdziłem, że puszczam. To tak musiało być, 100% ułożyłem sobie to w głowie, parę razy to obejrzałem, 100% tak było, nie?
Aby się zakończyło w pierwszej rundzie.
W pierwszej, a jak trójkątne duszenie spieprzyłem. Jak na macie miałem od razu powtarzane.
Czyli co, teraz będzie lepiej, bo doświadczenie w walce na pewno powoduje, że człowiek może się zdecydowanie bardziej skupić.
No oczywiście, że tak. No i dwa, że teraz skupię się na innych płaszczyznach, których nie rozwijałem podczas przygotowań, nie? Bo no mało kopałem, nie? Czekałem do trzeciej rundy, żeby go tam macnąć jedną nogą.
A co
Bo jeśli chodzi o kopanie, no niby przygotowywałem się, ale bałem się, nie czułem się pewnie przy kopaniu, nie?
Ale to on cię trafił kolanem w wątrobę, pamiętam, jak się skarżyłeś, że mocno bolało, czyli co teraz łokcie bliżej.
Łokcie niżej, sylwetka kocura i nie dam się złapać, a jak kopnie, to za nogę na ziemię. I po frikowemu, nie po zawodniczemu. My nie jesteśmy zawodnikami, pamiętajcie. Bo czasami mi piszą gdzieś skomentowałem coś, że jestem zawodnikiem federacji FAME MMA. Czyli to jest, jestem freakiem po prostu. To się samo przez się, nie? A mnie wyzywają, no nie jesteś zawodnikiem.
Słuchaj, jeżeli ktoś miałby się skarżyć tutaj na bycie zawodnikiem bądź nie, to jednak te 6 lat zapasów zrobiło swoje i dużo osób chwali cię za technikę, więc nie masz się co przejmować. Ale przejdźmy już do tej gali. Która walka interesuje cię najbardziej?
No naszego Makowskiego zjadł go dzisiaj stres, udawał w samochodzie takiego kozaka, co tam stresik, w ogóle nic. A było widać, że się zaciął. Jak mu zwracali uwagę, że ma gadać do mikrofonu, po prostu error mu w głowie wyskoczył.
Tak? Dlaczego?
No to wiesz, tak mówię.
<laughs>
No nic, mam nadzieję, że następną będzie się czuł lepiej. No czułem się jak ojciec wyprowadzający dziecko do szkoły pierwszy raz, który idzie, wiesz o co chodzi, nie?
To teraz ojcze, wytłumacz mi, na czym to polega, bo tak, zawsze się przygotowuję do wszystkich zawodników, tych, których nie znam, jak zawsze na każdej gali jest ich trochę, bo nie, no wiadomo, nie wszyscy są w kręgu naszych zainteresowań. Informacji o Makowskim nie znalazłem żadnych. Jeżeli jestem nowym użytkownikiem Instagrama, zobaczyłem, że ma 27 tysięcy followersów, co jest bardzo dużym wynikiem jak na osobę, o której nie ma żadnych informacji w internecie. Jakim cudem to się stało? Bo ludzie wszyscy mi mówili, zapytaj ISAMU. No to pytam.
Znaczy to jest tak, że załóżmy, nie byłbyś tutaj szefem telewizji, tutaj waszej, no ale no, jesteś twarzą.
No, dziękuję, dziękuję.
Jesteś twarzą tej telewizji i załóżmy, nie byłbyś. I na przykład, nie wiem, nagrywasz ze mną jedną grę, tu gdzieś się pojawiasz na vlogu i ludzie nagle, ciekawe jak to jest, nie? Coś śmiesznego kiedyś powiesz i zaczynają cię followować. To jest takie, przykładowo, tak samo moją oglądają, bo mnie znają, moją dziewczynę, tak samo oglądają też Makowskiego. I w świecie youtuberów tak jest, że całą ekipę ktoś jak już lubi jednego, to lubi całą ekipę. O, w ten sposób.
Wiele mówi się o tym, że brat Pudziana nazywa się brat Pudziana, zawód brat Pudziana. Teraz Krystian Pudzianowski chce to zmienić, chce być Krystianem Pudzianowskim, a nie bratem Pudziana. Czyli teraz będzie tak, że przyjaciel, można powiedzieć ISAMU, kolega ISAMU, czyli teraz już będą wszyscy mówili Makowski, każdy będzie wiedział, o kogo chodzi.
No, po tej konferencji, po tym jak się zaciął, no to ktoś pomyśli Makowski i wyleci mu error. Ale no, mam nadzieję, że go teraz przygotujemy. Zaraz kupimy jakąś książkę, sztukę manipulacji. Niech sobie pobawi się. Dobrze, że Kizo nie chciał go zjeść, bo mógł go dobić normalnie.
A czemu nigdy nie dałeś mu mikrofonu, skoro to ojciec twojego sukcesu w jakimś stopniu? Znaczy, ty jesteś ojcem jego sukcesu, ale nie jest szefem twojej telewizji, jak tak powiedziałeś. Trzeba było poćwiczyć trochę w domu.
No ale próbowaliśmy, nawet mamy kilka nagrań i on w momencie, kiedy widzi kamerę, on jest mega śmiesznym człowiekiem, mega wyluzowanym, bo taka jest prawda, on wiesz, no beka jest z nim totalnie. Ale w momencie, kiedy on widzi kamerę, nagle takie, wiesz, muszę być inny. I to jest złe. Spróbujemy go nauczyć tak, żeby właśnie na drugiej konferencji zrehabilitował się, tak jak ja.
<laughs> I żeby... No to dobrze było, no pierwsze pytanie dobrze odpowiedział. No, ten mikrofon, no. No nic, pójdę na sparingi w sobotę i spróbuję mu wytłumaczyć, jak się mikrofon trzyma. No, jest większy, silniejszy, ale spróbuję.
Która walka oprócz tej najbardziej cię interesuje?
Dziewczyn i tu nie.
I to mnie niesamowicie ciekawi. Dlaczego?
Wicemistrzyni Polski w zapasach. Ten sam fundament sportowy, o ile można to tak nazwać, ale w sumie trenowaliśmy tyle samo. Ja teraz w sumie już 7. rok zapasy, ona 6 lat zapasy. Na Instastory widać, jak działa ground and pound, to naprawdę ubija elegancko kotlety mielone, więc wydaje mi się, że
Sugerujesz, że Marta Linkiewicz będzie kotletem mielonym?
nie, że Marta Linkiewicz będzie miała ciężki orzech do zgryzienia, naprawdę, nie? Bo no, szacun, że przyjęła taką walkę, bo no, Lil Masti jest mega wysportowaną dziewczyną.
Ale wiesz, że zapasy działają szczególnie na tych, którzy są w naszej wadze bądź są lżejsi. Ciężko działają na tych, którzy są u nas dużo ciężsi, dużo silniejsi, a tutaj jest różnica ewidentna.
No ale w momencie, kiedy ktoś nawet ma większą wagę, a traci kondycję, to zapasy znowu działają tak samo fajnie, nie? Więc no życzę dziewczynom, żeby się dobrze po mordach zbiły i żeby to trwało, nie wiem, z 2 rundy chociaż i było mega fajnie wtedy.
A oprócz tej walki? I oprócz walki...
No Boxdel. Bombuś mój. Sparowałem z nim, tukłem się z nim w okresie przygotowawczym, razem ze mną robił stację. Teraz trenuję w innym klubie, ale no ciężko się przygotowuję. O dziwo, wstaję o 7 rano i zapierdala na trening, bo na początku się śmiałem, jak on mi powiedział, że na którą będzie chodził na trening, ale jednak wstaje, trzyma michę, zleciał z wagi, mniej się poci. Nie wiem, jakie to ma znaczenie, ale po prostu chciałem to powiedzieć i dziwnie to brzmi. I ten...
Kiedy się mniej poci ISAMU? A właściwie Boxdel ISAMU, skąd ty to wiesz?
Kiedy chodzi. <laughs> Głównie kiedy chodzi.
Zmieńmy temat.
Nie, ale liczę na niego. Dwa, że ma też przewagę wagową i jak już wcześniej mówiłem, kiedyś gdzieś mówiłem, chyba no, u siebie nawet na filmie, że on niegłupio boksuje. Nie ma filmów ze sparingu, ale sami zobaczycie, o co chodzi. Jest taki, no myśli co robi. Z klakierem robił boks tyle czasu, no to musiał się nauczyć.
Dobrze, czekamy na twoją walkę, na ogłoszenie rywala. Mam nadzieję, że ktoś zgadnie.
No i Meduza jeszcze, no i Meduza.
No to czemu nie opowiadasz?
No bo ja dwa miesiące się z nim kulałem. Koleś jak złapie za rękę, on już robił parter trochę, no to mówię, aby ci łapę w imadło wkręcili. Ma naprawdę taką genetyczną siłę, że jak on się urodził, mi się wydaje, to od razu wpadł do tego kociołka, wiesz, z tymi sokami jakimiś tam, z odżywkami, zamieszanym białkiem BCA i po prostu wyszedł taki mega silny, nie? I on taki jest do dzisiaj. On traci wagę, ale jednak w tej ręce ma imadło.
A kondycja?
Ma. Ma i wiem, kto to zadbał, Szuli zadbał, Szuli mu nawet nie odpuszcza na sekundę, więc mi się wydaje, że Meduza na pełnym dystansie będzie mógł piruety robić.
Czekam w takim razie na walkę. Mam nadzieję, że kibice zgadną w twoich podpowiedziach. Ja też się chętnie dowiem, z kim zawalczysz. No i co, czekamy, aż nam powiesz dokładnie z kim.
No mam nadzieję, że na następnej konferencji już się uda powiedzieć.
Następnym razem umawiamy się.
Ale to wszystko zależy od Wojtka, jak już sypnie, to mogę mówić, nie?
Powodzenia. Dzięki.
Na razie.